Pisanie poleceń do sztucznej inteligencji wydaje się być łatwe. W końcu raczej umiemy pisać, czytać, mówić i słuchać, więc można wyjść z założenia, że z asystentem S I jakoś się dogadamy. I niby jest to prawda, ale tylko częściowa. Bo żeby osiągnąć bardziej satysfakcjonujące wyniki w takiej rozmowie i żeby asystent faktycznie pomagał nam w pracy, a nie tylko generował miałkie, odrzucające i nieprzydatne treści, trzeba pamiętać o kilku kwestiach. Jakich? O tym dzisiaj. Cześć, z tej strony Damian, a Ty słuchasz właśnie podcastu z technicznego na nasze. Dowiesz się z niego, jak z pomocą technologii poprawić jakość Twojego życia, pracy i małej firmy. Zapraszam do odcinka. Dzień dobry, witam Cię serdecznie w dziewiątym odcinku podcastu z technicznego na nasze. Opowiem Ci dzisiaj o pięciu przydatnych i efektywnych technikach pisania dobrych poleceń do sztucznej inteligencji, a jeśli zostaniesz ze mną do końca, to będę miał też dla Ciebie mały prezent. Zanim zaczniemy, to mam jeszcze dwie informacje. Po pierwsze, wszystkie linki i dodatkowe materiały do tego odcinka znajdziesz pod adresem ztechnicznego kropka pl ukośnik zero zero dziewięć. A po drugie, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego podcastu w swojej ulubionej aplikacji, to gorąco Cię zachęcam, żeby to zrobić. Wystarczy, że bez przerwania odsłuchu klikniesz przycisk obserwuj lub subskrybuj, w zależności od tego, z jakiej aplikacji korzystasz, i dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków. No i to tyle słowem wstępu. Zaczynamy. Zanim opowiem Ci o właściwych technikach, to zastanówmy się przez moment, dlaczego w ogóle potrzebne jest ich stosowanie. Czy nie wystarczy po prostu zadać pytania asystentowi S I i czekać na odpowiedź? Otóż nie. Asystenci S I, mimo zaawansowanej technologii, która za nimi stoi, nie są wszechwiedzący i nie potrafią czytać w naszych myślach. Można ich porównać do nieco inteligentnych, ale niedoświadczonych jeszcze pracowników, którzy potrzebują jasnych instrukcji wejściowych, jasnych danych na początku, żeby dobrze wykonać swoje zadanie. W większości przypadków modele językowe, które są, które stoją u podstaw asystentów sztucznej inteligencji, takich jak ChatGPT, funkcjonują w podobny, na takim bardzo ogólnym poziomie sposób. Patrzą one na otrzymane od ciebie instrukcje, na otrzymany od ciebie tekst i próbują go rozwinąć, zgadując statystycznie najbardziej prawdopodobną kolejną, nazwijmy to sylabę. W rozumieniu sztucznej inteligencji będzie to bardziej token, czyli taka część słowa. I jak już określą to najbardziej prawdopodobne rozwinięcie danego tekstu, to patrzą na to, co powstało z tego połączenia i znowu generują kolejny fragment. I tak w kółko, aż nie zdecydują, że to już koniec wypowiedzi.
I bardzo intrygujące w tym wszystkim jest to, że przy tworzeniu tych wszystkich modeli określony został ich ogólny model działania, zestaw danych wejściowych, sposób nauki i właściwie tyle. Algorytmy uczyły się już dalej automatycznie, same i w pewnym sensie wykształciły w sobie takie struktury, które teraz musimy badać, żeby dowiedzieć się, co, co tam w środku jest, jak działa i jak możemy na to wpływać. W pewnym sensie po raz pierwszy mamy do czynienia z oprogramowaniem działającym na taką skalę w sposób, który nie do końca rozumiemy. I dlatego, odkąd tylko istnieją modele generatywnej sztucznej inteligencji, różni ludzie na świecie próbują z nimi eksperymentować i sprawdzać, jakie polecenia dają najlepsze rezultaty i jak formułować prośby, żeby otrzymać jak najlepsze odpowiedzi. Na bazie tych odkryć powstają techniki, dzięki którym możemy wpłynąć na działanie tego algorytmu w taki sposób, aby wykonywał nasze polecenia jak najlepiej, czyli aby statystyka w przypadku naszego po- polecenia zadziałała po naszej myśli. I tych technik tak naprawdę jest wiele i wiele ich różnych wariacji. Możemy je z sobą łączyć, możemy wykorzystywać zależnie od kategorii problemu, który mamy, czy zadania, z którym się mierzymy. A dzisiaj opowiem Ci właśnie o pięciu takich przykładowych, ale bardzo efektywnych technikach, które będziesz mógł, mogła zastosować niemal od razu. I tak jak ja teraz tutaj zrobiłem Ci takie małe wprowadzenie, dlaczego w ogóle techniki są istotne i dlaczego warto z nich korzystać, to osadziłem teraz naszą rozmowę, nasze dalsze tutaj spotkanie w pewnym kontekście. I tak się składa, że pierwszą techniką, o której chcę Ci powiedzieć, jest właśnie podanie kontekstu. Wyobraź sobie, że jesteś na zakupach w galerii handlowej. Przechodząc gdzieś tam pomiędzy sklepami, podchodzi do ciebie lekko zdezorientowany nieznajomy, prosząc o pomoc. W kilku zdaniach wyjaśnia ci, że chce kupić mysz i nie wie, gdzie się udać. Pytanie, gdzie go pokierujesz? Możesz uznać za naturalne, że chodzi o gryzonia i pokierować nieznajomego do sklepu zoologicznego. A może chodzi mu jednak o zabawkę dla kota? Wtedy może wystarczy zwykły nawet market. A może też przyjść ci od razu do głowy sklep z elektroniką i to tam skierujesz zagubioną osobę. W rozmowie z asystentem S I możemy popełnić ten sam błąd, który popełnił proszący nas o pomoc obcy w naszej historii. Możemy nie powiedzieć, jaki jest właściwie kontekst naszego pytania, o jaką mysz chodzi i jaki tak właściwie jest nasz prawdziwy cel. W rozmowie z ChatGPT chociażby, chcąc otrzymać odpowiedź, która nie będzie kompletnie z czapy, musimy zawsze wysilić się przynajmniej trochę i opowiedzieć o tle naszej rozmowy, o tle naszego pytania, prośby, zadania, którym dzielimy się z asystentem. A im więcej informacji w takim kontekście zawrzemy, tym lepiej. Możesz na przykład napisać, że chcesz sprzedawać szkolenia. Ale jakie? Kto jest twoją grupą docelową?
Możesz napisać, że prowadzisz profil w sieciach społecznościowych. O czym? Jakie tematy poruszasz? Jaki jest twój styl wypowiedzi? Możesz wspomnieć, że jesteś w trakcie pisania wiadomości e-mail, ale do kogo? Jaka relacja was łączy? W jakim języku się komunikujecie? Im więcej informacji na temat tego, co chcesz osiągnąć i dlaczego coś robisz, tym lepiej. No i taki dodatkowy kontekst może obejmować kilka takich kategorii informacji. Po pierwsze, tło sytuacyjne, na przykład jestem początkującym marketerem. Po drugie, cel zapytania, na przykład chcę napisać artykuł dla laików. Po trzecie, ograniczenia, które posiadasz, na przykład mam tylko trzydzieści minut na przygotowanie. Po czwarte, preferencje, na przykład preferuję rozwiązania darmowe. Po piąte, informacja o przedmiocie Twojego pytania, na przykład prowadzę kanał na YouTube na temat szydełkowania. Po szóste, wskazanie grupy docelowej, czyli na przykład moją grupą docelową są właściciele firm i tak dalej. Podanie kontekstu to najważniejsza i podstawowa technika, która bardzo ułatwia prowadzenie rozmowy z asystentami S I. Ale czasami trudno jest uwzględnić rzeczywiście wszystko. Bo skąd na przykład wiedzieć, czy podane przez Ciebie informacje są wystarczające? Gdy idziemy z problemem do lekarza, mechanika czy innego specjalisty, to trochę oczekujemy, że przeprowadzi on swego rodzaju wywiad, który pozwoli mu zaoferować nam jak najlepszą pomoc. I o ile w takim przypadku zawsze warto podać jak najwięcej informacji już na starcie, żeby skierować rozmowę ze specjalistą na odpowiednie tory, i tak samo działa to z czatem G P T czy z innym asystentem S I, to jest też sposób, jak sobie poradzić, gdy chcemy się upewnić, że rzeczywiście powiemy o wszystkim, co istotne. Z pomocą przychodzi tutaj technika odwróconych pytań. Chodzi w niej o to, że prosimy asystenta, żeby zadał nam dodatkowe pytania o kwestie, których nie poruszyliśmy, a które mogą być istotne i które ułatwią wygenerowanie właściwej odpowiedzi. Stawiamy wtedy asystenta w roli takiego specjalisty, który zanim przystąpi do rozwiązania danego zadania dla nas, dopyta o brakujące szczegóły. I jak się tak nad tym zastanowić, to jest to właśnie dosyć naturalny proces, którego oczekujemy od wszelkiego rodzaju specjalistów, z którymi mamy kontakt. Jak więc skorzystać z tej techniki? Wystarczy, że zakończysz swoje polecenie słowami: zanim odpowiesz, zadaj mi pięć pytań uzupełniających, które ułatwią Ci stworzenie kompleksowej odpowiedzi na mój problem. I to wszystko. Czasami można się zaskoczyć, o jakich kwestiach nie pomyśleliśmy, a jakie jednak mogą być istotne do rozwiązania naszego problemu czy do realizacji danego zadania. I już samo to, że przeczytamy, jakie pytania asystent S I nam zadał, może nas skłonić do przemyśleń i nam samym pozwala lepiej zrozumieć nasz własny problem.
A jeśli już mowa o przemyśleniach, to zwykle potrzebujemy na nie czasu. I co ciekawe, co nawet potwierdziły badania, to tego czasu, choć trochę w innym sensie, potrzebują też asystenci S I. Dlaczego? Już tłumaczę. Otóż pewna grupa badaczy przeprowadziła jakiś czas temu eksperyment, w którym sprawdzali oni efektywność i dokładność odpowiedzi wygenerowanych właśnie przez modele językowe i to, co na nie wpływa. W trakcie tych badań okazało się, że dodanie do polecenia słów weź głęboki oddech i rozwiąż ten problem krok po kroku znacznie zwiększa jakość generowanych odpowiedzi. Mimo tego, że generatywna sztuczna inteligencja nie zna pojęcia czasu, to tego typu instrukcja wpływa na generowane przez nią słowa w taki sposób, że stworzona, wygenerowana odpowiedź jest bardziej dokładna i obarczona potencjalnie mniejszą liczbą błędów. Taki czas na oddech może przydać się wtedy, gdy na przykład chcemy poznać odpowiedź na jakieś bardziej złożone zagadnienie, czy jeśli zależy nam na dokładności odpowiedzi. Dlaczego tak jest? Możemy się tylko domyślać. Może to wynikać choćby z faktu, że w takim przypadku asystent, generując kolejne tokeny, czyli sylaby i później słowa, w pewnym sensie sam układa swój ciąg myśli tak, że kolejne fragmenty są lepsze. W grę wchodzi tutaj pewnie jakaś forma statystyki, która powoduje, że wygenerowana odpowiedź składa się z statystycznie lepszych, lepiej dobranych i bardziej pasujących słów. Jeśli z kolei zależy nam na tym, żeby asystent S I w wyniku swojej pracy dopasował się do konkretnego schematu, którego od niego oczekujemy, to możemy tutaj zastosować kolejną technikę, którą są przykłady pozytywne. Przykłady pozytywne to technika, w której podajemy w poleceniu listę konkretnych, istniejących, realnych przykładów oczekiwanego efektu. Na przykład, jeśli chcemy, aby asystent napisał dla nas post do sieci społecznościowych, to wśród przykładów można zawrzeć kilka naszych dotychczasowych postów. Jeśli podamy jeden przykład, to odpowiedź asystenta może być do niego bardzo mocno dopasowana i bardzo podobna. Możemy mieć wrażenie, że asystent skopiował strukturę tekstu i zrobił dokładnie to samo, tylko w innym temacie. Jeśli jednak podamy tych przykładów więcej, to sztuczna inteligencja, generując odpowiedź, spróbuje zdefiniować schemat, którym się poruszamy, spróbuje określić, jaki jest nasz styl i w efekcie da nam tekst, który pasuje do tego zestawu, który jej dołączyliśmy, ale jednocześnie nie jest kropka w kropkę taki sam. Więc zależnie od tego, czy potrzebujesz konkretnego dopasowania, czy takiego swobodnego dostosowania się do stylu, możesz zastosować odpowiednią dla siebie liczbę przykładów pozytywnych. A co ciekawe, całkiem dobrze sprawdza się też korzystanie z przykładów negatywnych i to jest kolejna technika. W tych przykładach negatywnych chodzi z kolei o to, że instruujemy asystenta w naszym poleceniu, jakie są nieprawidłowe wyniki i czego oczekujemy, że nie zrobi.
Będzie to szczególnie przydatne, gdy chcemy na przykład wykluczyć pewne elementy z odpowiedzi lub gdy chcemy, aby model unikał konkretnych błędów, stylu czy sformułowań. Ale bardzo dobrze sprawdzi się też jako doprecyzowanie oczekiwanego wyniku w połączeniu z przykładami pozytywnymi. Ta metoda będzie też odpowiednia do tego, żeby zabezpieczyć się przed odpowiedziami, które zupełnie będą rozmijać się z oczekiwanym przez nas formatem odpowiedzi. I przykłady negatywne to była ostatnia z pięciu technik, o których chciałem Ci dzisiaj powiedzieć. Teraz czas na obiecany prezent. Omówiliśmy dzisiaj pięć technik, czyli podanie kontekstu, odwrócone pytania, czas na oddech, przykłady pozytywne i przykłady negatywne. Te pięć technik to część przygotowanej przeze mnie kolekcji piętnastu technik, których poznanie pozwoli Ci bardziej świadomie pisać polecenia do sztucznej inteligencji i w końcu otrzymywać satysfakcjonujące rezultaty. W kolekcji, jak już wspomniałem, znajduje się piętnaście technik, a każda z nich ma opis, przykłady czy wskazówki do jej stosowania, ale jednocześnie wszystko to starałem się ubrać w taką zgrabną formę, więc myślę, że bardzo szybko poznasz te techniki i zaczniesz je stosować. I teraz najlepsza część. Rozdaję tę kolekcję za zero złotych, bo jest to prezent za zapis do newslettera z technicznego na nasze, do którego też możesz zapisać się zupełnie za darmo. Jeśli więc chcesz ją otrzymać, to wystarczy, że zapiszesz się pod adresem z technicznego kropka p l ukośnik newsletter. Wiadomości w newsletterze wysyłam co dwa tygodnie, możesz się do niego zapisać zupełnie za darmo, a jeśli Ci się nie spodoba, możesz też zrezygnować w dowolnym momencie. W wiadomościach poruszam tematy produktywnego i świadomego korzystania z technologii w codziennym życiu, pracy i przy prowadzeniu firmy, trochę tak jak tutaj. Więc jeśli ten podcast Ci się podoba, to głęboko wierzę, że newsletter też będzie dla Ciebie odpowiedni. Polecam zobaczyć, zapisać się i odebrać bonus, szczególnie jeśli te tematy Cię interesują. Powtórzę jeszcze raz adres z technicznego kropka p l ukośnik newsletter. Tam się zapisujesz, potwierdzasz swój zapis, a ja od razu wysyłam Ci wiadomość z linkiem do wszystkich bonusów, wśród których jest właśnie ta kolekcja piętnastu technik pisania poleceń do sztucznej inteligencji. I to już wszystko na dzisiaj. Serdecznie dziękuję, że dosłuchałeś lub dosłuchałaś tego odcinka do końca. I jeśli nie chcesz przegapić kolejnych, to możesz zaobserwować ten podcast w aplikacji, w której go obecnie słuchasz. Ja już teraz się z Tobą żegnam, życzę Ci miłego dnia i do usłyszenia i zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!